Out small to a real bond, 'cause we're brothers first. 'Cause we've been through a lot, but it ain't over, we gon' keep it going.
You'll always be with me.
Change the game without even knowing.
And you'll always be my brother.
How can we not talk about family when family's all that we got?
I witam, dzień dobry. Mamy czwartek, godzina 7:30 podejrzewam, chociaż pewny nie jestem. Kuby jeszcze nie ma, a ja już mam co robić i pewnie nie będę czekał nawet na Kubę. No tutaj się stawia komin, się wznosi pomału. Pamiętam, jak się z moją babcią świętej pamięci kłóciłem, to zawsze mówiła: ty gówniarzu, ja 3 kominy postawiłam, a ty co? No ja już jeden postawiłem prawie też, także już będę mógł mówić swoim dzieciom, że ja komin postawiłem. Jest 7:35 dokładnie. Władzio przez ostatni czas, od ostatniego filmu piątkowego lub sobotniego, już nie pamiętam, nic się w nim nie zmieniło, oprócz tego, że oberwałem wajchę, którą będziemy musieli tutaj z powrotem zainstalować. Co tutaj się jeszcze wydarzyło? Kuba tutaj walczy, sprzęgło ma wciśnięte, no się walczy. Kuba jeździ kopać koparką. I dzisiaj miał kopać by też, gdyby nie to, że pojadę ja. Chociaż o 12 mam termin w Parczewie w urzędzie. Ale myślę, że do 12 się wyrobię, a Kuba za ten czas, <clears throat> bo już wczoraj o tym rozmawialiśmy, zajmie się tą 30 z rana, żeby ją oddać, żeby nie stała tutaj człowiekowi, bo tutaj tylko z błahostką przyjechało. Wczoraj odpaliliśmy to tak, spod tego śrubunku, tylko tutaj spod podkładki, a tutaj spod śrubunku, bo tutaj na dole. Nie spod podkładki tej, co jest wyżej, tylko tutaj zacieka. I tyle. I to niech Kuba zrobi i się odda, później się zajmie tym Władkiem. A co jest we Władku? We Władku jest dwie rzeczy. Oprócz tego, że instalacja to wszyscy wiemy, ale druga rzecz jest na biegach. Na biegach jakich? Na biegach szosowych. Ten najszybszy bieg, nie wiem, czy to będzie dziewiątka, czy szóstka, już tam nieważne, ale ten najszybszy bieg wyskakuje. Właśnie tak słychać, że te tryby już się chcą zazębić i nie dochodzi. Na polnych szóstka ten najszybszy bieg normalnie chodzi. Tutaj coś ma poprawić na tym sprzęgiełku, na tych wodzikach.
A ja się nie rozłączyłem, ja pierdolę. To ja to utnę, mam nadzieję. No, jest wysoki cały czas. No ta wiecha jest coraz więcej, coraz więcej jej na zewnątrz. Bardzo ładna. Nie, już jest dużo więcej. Widać wszędzie, puszczę pomału. Tutaj to jest naprawdę bydlak. Z 1,50 m będzie miał wysokości. No tego żyta jest sporawo, ale tak jak powiedziałem, żyto mi odciągnie. O to, co to jest o to? To jest pesz? Nie. Miotła? Co to kurwa jest? Bo tego mi wyszło tyle. Tyle mi tego wyszło na pszenicy w siemieniu, że kurwa nie wiem. Jednoliścienne tam zagłuszyły mi pszenicę w większości. Źle to wygląda. Bardzo źle. Zobaczymy. Beczka do sprzedania. Przypominam. Dwie dychy. 3 hektary łąki mam do sprzedania. Śmiało zapraszam w miejscowości Nadzieja. Za 60 tysięcy 3 hektary przeszło. Jakby ktoś był zainteresowany. A, no zapadła decyzja. Tura do Władka nie zakładamy. Władek zostaje bez tura. Tur jest do sprzedania. Z pełnym osprzętem, dwie łyżki, krokodyl, 3 sekcje. Rama pod Władka wyspawana, mocna, solidna, 4000 za całość. Jakby ktoś chciał oddać gruz, śmiało tutaj można przywozić i wysypywać. Przyczepką, samochodem, wjeżdżać, nie pytać, jak mnie nie ma, wysypać i uciekać. Ale ja jakoś specjalnie nie zwożę, nie zbieram, nie zjeżdżam. Tylko że jak ktoś chce przywieźć, to może sobie tutaj wysypać gruz. Nie ma problemu. A ja teraz jestem na polu pszenicy, czyli jesteśmy razem. No i tak wygląda. Puściły kłosa, ale tak jak się spodziewałem, ilość piętelek nie powala. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11? Nie, to chyba nie jest źle. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12. Nie wiem, może będzie coś z tego.
Ładnie to wygląda, jak już jest kłos puszczony. Oto mi przerasta jakaś trawa dziwna, życica, chujica, nie wiem co to jest. Dajcie mi znać w komentarzach, chociaż i tak nie, nic mi to nie da, taka wiedza w tej chwili. Na za rok tutaj będzie rzepak, to wypryskam na jednoliścienne i zginie. Tam jest dużo tego. Tu jest taka plama i tam widać takie o, tu. A my jedziemy zrobić mojej córce niespodziankę, jak wróci z przedszkola. A jaką to niespodziankę, to za chwilę zobaczycie wszyscy. No ja już wracam, a tutaj jest niespodzianka. Bambik. Tylko że to jest suczka. Chciałem suczkę, bo suczki się bliżej domu trzymają. Jest to mieszaniec z hodowli tutaj w okolicy Akita japońska. Zmieszana niestety, znaczy dla mnie niestety, z labradorem. Niestety dla właściciela hodowli nie dopilnował sąsiada, labrador podleciał. Ale dzięki temu mam ją praktycznie za darmo, za koszty szczepionek. Tutaj mam książeczkę. Miała szczepienia, miała odrobaczenia. Teraz akurat jeszcze wypada jedna szczepionka. I będzie pilnować podwórka i bawić się z dziećmi. Nie bój się, nie bój się. Chodź, psinka moja mała, już obróżkę masz swoją, tak, już, już, już. Jeszcze imienia nie ma. Chodź, chodź. Psina, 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 psina. Psinka, psinka. Psinka. Ja chciałem nazwać ją Helga, ale Zuzia przemianowała. Jak się nazywa nasz piesek? Bella. Bella. Bellissima. Chodź, psina, chodź, nie bój się. Nałożysz jej smyczkę?
No nie umiem.
Zaraz nałożymy, czekaj. Bella musi poznać warsztat. Ja przyszedłem, bo tak, Kuba tutaj o 12 pojechał kopać, jest 13:20. Drugie zlecenie z tej samej firmy. Z dzisiaj ja kopałem rano, Kuba teraz. Chlapaki, coś tam się śmieliście, że są za krótkie, czy tam za wąskie koła mamy rozstawione najszerzej jak się da. A chlapaki to jest tylko bardziej taki efekt wizualny, żeby nie był goły błotnik, żeby to wyglądało, a nie taki jakiś wystający ten. Bardziej wizualnie, a nie żeby tam jakieś chlapaki wielkie, to już nie będę czepiał takich szmat dużych. Także jak Kuba kopie, to ja idę, chyba odprowadzę 30 do sąsiada, bo już jest zrobiona. I czekamy, co tam dzień przyniesie jeszcze.
Dobra, jedziemy odprowadzić 30. Gazu. Nie było nic takiego skomplikowanego, po prostu gdzieś tam się ze śrubunku sączyło. Poszło trochę uszczelnienia, już jest wszystko w porządeczku. Jaki być powinno. A właściciel zadowolony z remontu, mówi 30 lat tak dobrze nie chodziła. A dzisiaj trochę i w środku tutaj na budowie poszło. Mam obudowany już, obudowany mam, jak to się, geberyt regipsem. Teraz zostaje już regips tylko podszpachlowanie i malowanko. Komin, a zaraz pokażę, ile komina mamy zrobione, już została, na jutro będzie koniec. Naraz się nie da wybudować całości za bardzo, bo musi dotknąć swoje, nie? Iha! A tutaj zobaczymy jeszcze, jak rzepak wygląda. A, wygląda tak. No powiem wam, ładniejszy się zrobił, coraz ładniejszy. On jeszcze jednak rósł, kiedy myślałem, że on już stoi. No tutaj już jest to 1,60 m, 1,70 m może. Zobaczcie, jaki piękny. Ładny, zdrowy jeszcze do tej pory. Liści nie odrzuca. Nie wiem, jak to się stało. Żebym ja taki dobry gospodarz był?
A ten jest trochę już coś pojedzony albo skrzywiony od mrozu, bo tę jesień mieliśmy strasznie. Albo ten striptil też dużo pomógł, no bo to było siane striptilem. Pierwszy raz siałem takim systemem. No i ta różnica jakaś była od samego siewu widoczna. Że to była taka zdrowizna już na jesień. Na jesień to był bardzo piękny, aż za duży, aż rozłożysty, taki zielony. Podkorzonek dostał tego nawozu. No jakoś się utrzymał ładnie. W miarę. W miarę, nieładnie, ale w miarę. Na miarę Parczewa. Tutaj jeszcze widzę jakieś miał zakwitki, ale porzucane. Poobtrącane też tutaj z przodu, bo wjeżdżałem, to wtrąciłem. No jest jaki taki. Zastanawiam się nad kontraktem w tym roku. Czy nie kontraktować. Dzwoniłem wstępnie, to oczywiście cen żadnych nie mam. Wczoraj w jakichś wiadomościach było <laughs> pokazane, powiedziane, że kurwa pszenżyto poniżej 500 zł już. To nawet nie jest tragedia, to już jest śmiech, to już jest cyrk nawet, a nie tragedia. Bo tam jakby były jakieś spadki, minimalne wahania, no to można mówić o jakimś pechu czy nieodpowiednim okresie sprzedaży. Ale to jest kurwa 1/3 ceny normalnej, która być powinna. No może nie 1/3, no nawet 1/3, 1200 zł powinno być za pszenżyto przy takich kosztach produkcji. No to nawet jakby był 1000, no to jeszcze nic bym nawet nie powiedział, no. Ale kurwa nie poniżej 500 zł. Był moment w lutym, że można było kontraktować rzepak po 2300. Krótki okres, ale był. Ja sprzedaję wszystko z pola w tym roku. Znaczy nie wszystko. Sprzedam tira pszenicy, tira rzepaku i tira pszenżyta. I pszenżyta powinno mi jeszcze trochę zostać na zimę. Bo mam 25 hektarów. To nawet jak byłoby 2 tony z hektara, no to jest 50 ton. Dwa tiry. Tak więc uciułam, no 10 hektarów pszenicy. No to też niemożliwe, żeby 2,5 mi nie dało. Tak wszystko jest bezpiecznym rezerwą i tak chyba zrobię. Po tirze wszystkiego puszczę w żniwa i zrobię sobie kostkę na podwórku. I będę w końcu kurwa w czystości utrzymywał plac.
Tak, jesteśmy tutaj z tyłu mojego biura. Sąsiad prosił, żeby wyrwać mu jeszcze o tą karpę. Wyrwaliśmy te wszystkie, co były przy domu, żeby styropian można było ładnie kłaść. No i chciał, żeby jeszcze tą spróbować wykopać, wyrwać. A później się to gdzieś tam na jakiejś kupie spali czy coś. To mam koparkę, staniemy, spróbujemy. Tylko kurde, jedną ręką. Jedną ręką ja wam za dużo nie nagram, ale zaraz zobaczymy, jak to będzie mniej więcej szło. Ustawię się i się włączę. Dobra, ustawiłem się. Położyłem łyżkę pod karpę. To nie była żadna trudność, karpa stara. Chciałem spróbować przy czymś mocniejszym, ale ja widzę, że ona ma duży zapas mocy. Nie mam przy czym przetestować, żeby to sprawdzić na chwilę obecną za bardzo. No, tutaj już komin wyszedł poza wiatę. Tak jak mówiłem, przesunęliśmy tą krokiew. <clears throat> I tutaj już blachę trzeba będzie dociąć tak, żeby pasowała, naciągnąć ją, ale to dopiero już do styropianu, bo teraz już tutaj styropian będzie można kłaść. Tutaj jest jeszcze zaprawa, jest te drzwiczki do komina. Tutaj już w ścianie jest otwór, ruda przechodzi przez ścianę. No ale jeszcze jest do sufitu do tego daleko. Mamy tam raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Sześć elementów jeszcze w górę widać. Bo na razie to dochodzi tylko do tego murka. Zobaczcie, jak ściana odchodziła. No ale to nic, trudno. Okna już można wstawić, też będzie. A tutaj, tak jak mówiłem, tylko tyle, że regipsem już mamy geberyty pochowane. Zobaczcie, jaką mam bryloczek do biura. Firmowy. Tak, z tym będziemy walczyć w weekend, z prądem. Geberyty już poobsadzane. Niedługo. No, chciałoby się powiedzieć, że niedługo koniec. Tak, samochód podstawiony. Czas najwyższy <clears throat> dokonać zawiezienia tych elementów do piaskowania, bo Na to trzeba trochę będzie poczekać. Nie muszę tego jakoś szczególnie czyścić. Bak zaraz przetrę błotniki z tego kurzu, choćby, żeby przyjemniej było to w rękę wziąć. Jadę do Wohynia, do chłopaków. Wypiaskują, wymalują kolor RAL, mam gdzieś tam spisany 36, coś tam było. Czerwień taka typowo strażacka prawie, że nie taka jak Władka. No i tak powiem wam, chłopaki dzisiaj do Niemiec, wczoraj woziłem im pod Kraków te narzędzia. Dzisiaj zaczęli pracę, czyli jakoś ten poniedziałek się fajnie układa. A jak się fajnie wszystko... Oj, to nie poniedziałek jest, dla mnie to poniedziałek, bo tak jakoś trochę jestem Ja w ogóle nie liczę za bardzo godzin lat. Nie liczę zysków ani strat. Ale takie mam przeczucie, że jak wszystko tak dobrze idzie, to zaraz zło pierdolnie znienacka, kurwa, jakieś. Bo to jakoś tak zawsze parami ze sobą wszystko. Widzimy się jeszcze przy polu, bo będziemy Teksas mijać, a te ciekaw jestem, bo tam z braku słońca już podejrzewam, że jest nieciekawie. Z braku deszczu, słońca jest za dużo. No i jestem już na pszenżycie, na Teksasie. <coughs> No i jak to się prezentuje? Nie wiem, sami popatrzcie. Wykłoszone w pełni. Jakieś robaki wpierdalają kłosy. Pfu. Jeszcze mnie atakuje. O te dziady. Poszły skurczysyny. Zobaczcie, pół kłosa objedzone. To żyto jest. <clears throat> No ale ładne nawet te kłosy jak na Teksas w tym roku. Chociaż jest nisko pienne, a nie skracane. Dwuliścienne były robione, ale gdzieś tutaj jakoś tak wyszły. No i kurde, pola jest kawał. 11 hektarów. Ja myślę, że z tego pola tira uzyskuje, nie? A nadzieja cała pójdzie w silosy. W tym roku będę robił badania już na całych swoich glebach po 4 latach, tak? Czy po 3 latach? Zobaczymy, co się poprawiło. No się tak, poprawiło. Mi chodzi o pH, bo wapna gdzieś tam sypałem rok do roku. Tutaj poszło akurat na jesień i tutaj czegoś brakuje ewidentnie. Ja obstawiam, że jest to fosfor. Że jest bardzo mało fosforu i możemy te słowa moje wspomnieć przy wynikach już glebowych. I tutaj na ten rok po żniwach planuję taką sytuację. Ścinamy słomę, zalewam to pofermentem, kurwa, aż popłynie, talerzuję i sieję tutaj 40 tysięcy litrów na hektar mam zalać po fermentu tutaj. A sieję owiec zimowy z tryptilem, a w podsiewacz pójdzie fosfor. Pójdzie jakiś superfosfat i to będzie już wtedy tak. Po fermencie jest potasu sporo, azotów i fosfor pójdzie w podsiewacz i będę miał piękny owiec. I chuj. A co? Nie wolno mi? Ładne pole trzeba wykorzystać. Zrobię badania na wszystkie pola, a tutaj pójdzie owiec na pewno. A tu wchodzimy jeszcze w pszenicę. Jedną, inne takie pole. Jest tego samego dnia siana. Odmiana chyba ta sama. Ale kłosy jeszcze dopiero co wypuszcza. Dopiero co niektóre jeszcze w połowie wychodzą. No ale tutaj jakby te kłosy też i ładniejsze. Chociaż nie wiem, <coughs> mi się kojarzy z tamtego roku. Ja tamtym roku miałem tak piękne kłosy na tej pszenicy, takie kurwa kluchy grube. No i tutaj są już ładniejsze. Na tamtym polu z tego filmu z rana jakoś te kłosy mi się tak nie podobały. Tutaj już są ładniejsze, ale to może jeszcze o niczym nie przesądza. Może to jeszcze jest za wcześnie, żeby osądzać. Wtedy te kłosy mi się podobały tam, bo to było już może bardziej zaawansowana ta pszenica.